Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale U Cioci w Kuchni. Dzisiaj będziemy piekli kukurydziane ciasteczka. Zapraszam. Potrzebujemy następujące składniki: dwieście pięćdziesiąt gramów margaryny, sto sześćdziesiąt gramów cukru, dwa całe jajka, trzysta gramów mąki, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, to jest około osiem gramów, dwie małe torebki cukru wanilinowego, to jest około szesnaście gramów, dwieście czterdzieści gramów rodzynek i dwieście gramów takich płatków kukurydzianych. To są bardzo mało słodkie albo w ogóle bez cukru. Margaryna, cukier i ten cukier wanilinowy. I teraz będziemy ucierać, aż nam się ten cukier połączy z margaryną. Teraz dodajemy jajka. I ucieramy tak dalej, aż nam się te jajka połączą z margaryną. Mąkę już sobie przesiałam z proszkiem do pieczenia i teraz połączę z tą masą. Masa się połączyła. Teraz musimy te płatki trochę je rozdrobnić. Przekładamy do woreczka foliowego i stukamy czymś twardym. U mnie taki tłuczek do mięsa. I stukamy. U mnie już, już się rozdrobniło. Można też zgniatać w rękach. Jeżeli ktoś ma dużo siły, to da się ładnie zgnieść. Teraz połączymy, już nie potrzebujemy ubijać. Dodajemy te, te płatki z worka i rodzynki, całość. Połączymy tą masę razem.
Masę mamy już ładnie wyrobioną. Tak wygląda. Teraz będziemy łyżeczkami nakładać na blaszkę, bo to jest takie troszkę klejące. Na przykład tak. I tu zsuwamy na. Ja już sobie wcześniej nagrzałam, włączyłam sobie teraz piekarnik, niech się nagrzewa i zaraz będziemy piekli. W takim odstępie już ponakładałam ciasteczka. Będziemy piekli w piekarniku nagrzanym sto osiemdziesiąt stopni. Pieczemy dziesięć minut i ja w międzyczasie sobie przygotuję drugą blachę. Ciasteczka mają takie różnorodne kształty. Proszę spojrzeć, jak się już ładnie upiekło. Jaka już jest różnica. Tu jeszcze nie upieczone, jakie malutkie są, dlatego musi być ten odstęp taki troszeczkę większy. A tu obok już są upieczone. Teraz zostawię, żeby ostygły i wkładam następną blaszkę. Jak ciasteczka ostygną, przekładamy na talerz i sypiemy cukrem pudrem. Jeżeli ktoś nie chce, to może bez cukru, ale z cukrem optycznie ładnie wygląda i chyba smakuje lepiej. Tak wygląda. <clears throat> Bardzo apetycznie. Mąż już właśnie podkradł mi parę sztuk. On się nigdy nie może doczekać, kiedy jest gotowe. Ja policzyłam. Z tego przepisu, co Państwu podałam, wyszło sto dwadzieścia takich ciasteczek. Jeżeli ktoś chce, może mniejsze zrobić, to będzie miał jeszcze więcej. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Proszę, wypróbujcie ten przepis. Ja piekę co roku na święta. To jest niezastąpiony mój przepis. Bardzo go lubię i polecam Państwu.